Wtedy duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już 40 dni i 40 nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego.
Jeśli jesteś Synem Bożym, spraw, by te kamienie stały się chlebem.
Nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Tak mówił Bóg do swojego narodu, który kroczył przez pustynię ku nowej, lepszej ziemi. Strzeż więc nakazów Pana Boga Twego.
Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu.
Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest, aniołowie na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził nogi swej o kamień.
Nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego.
Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę. Pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego.
Oddam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon.
Idź precz, szatanie! Napisane jest bowiem, Panu Bogu będziesz oddawał pokłon. Jemu samemu służyć będziesz.
Wtedy opuścił go diabeł, a oto aniołowie przystąpili do niego i usługiwali mu.
Cóż to ja widzę? Czy to jest dom Boży, czy targowica? Ci, co z daleka przyszli, chcą się tu modlić, a wy urządzacie tu jarmark.
Czego chcesz od nas?
Kim jesteś, że śmiesz nas zaczepiać?
To Jezus, prorok z Nazaretu.
Precz stąd, czciciele złota!
Co on robi?
Zabierajcie stąd kramy i opuszczajcie miejsca święte.
Co on robi? Moje olejki! Jak śmiesz? Zatrzymaj się!
Jakim prawem zakazujesz im tego, na co my żeśmy pozwolili?
Tak, jakim prawem?
To wszystko przeznaczone jest na ofiary.
To już nie będziemy ofiar składać?
Powiedział Pan, dom mój domem modlitwy nazywany będzie u wszystkich narodów, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców. Precz stąd, zabierajcie to.
Jakim prawem to czynisz?
Uczyń jakiś cud, pokaż nam, że masz tu władzę.
Tak, pokaż nam swą potęgę.
Cudu żądacie? Zbóżcie tę świątynię, a w 3 dni ją postawię.
Jakże zuchwale mówi. 46 lat budowano tę świątynię, a ty w 3 dni ją postawisz.
Osanna, synowi Dawidowemu! Osanna!
Co on mówi, co oni mówią? Nauczycielu, zakaż im tego, przecież oni bluźnią.
Zaprawdę powiadam wam, jeśli ci zamilkną, kamienie wołać będą. Biada wam, faryzeusze, rodzaju jaszczurczy, groby pobielane. Z wierzchu wydajecie się sprawiedliwi, ale w środku pełni jesteście obłudy i nieprawości. Oto przyjdzie na was wszystkich krew sprawiedliwa, która jest rozlana na całej ziemi. Zaprawdę powiadam wam, przyjdzie to wszystko na ten naród.
Nauczycielu, a powiedz, jak ci się zdaje, czy należy płacić podatek Cezarowi?
Czemu mnie kusicie, obłudnicy? Pokażcie mi monetę czynszową. Czy jest ten wizerunek i napis?
Cezara.
Oddajcie zatem to, co jest cesarskie cesarzowi, a co boskie Bogu. Za 2 dni Syn Człowieczy będzie wydany na ukrzyżowanie. Nim się to jednak stanie, pragnę z wami spożyć Paschę. Piotrze i Janie, idźcie i przygotujcie nam wszystko, abyśmy spożywali.
Panie, gdzie chcesz, żebyśmy spożywali?
Gdy wejdziecie do miasta, spotkacie pewnego człowieka niosącego dzban wody. Idźcie do miejsca, które wam wskażę. On was zaprowadzi do wieczernika, wielkiego panego. Tam idźcie i przygotujcie.
Pobłogosław nam, Panie.
Błogosławieństwo Ojca niech.
Judasza, który zgodził się zdradzić mistrza z Nazaretu. Opowiada, iż nienawidzi go nie mniej od nas.
Prowadzić. Czyś zeznać gotów o nauczaniu tego fałszywego proroka z Nazaretu?
Byłem nawet uczniem jego, ale żałuję tego bardzo i przeklinam godzinę, w której go poznałem.
Właśnie o to chodzi. My chcemy się dowiedzieć o jego nauce, czynach i słowach.
Choćbym do północy mówił o nim, wszystkiego bym wam nie opowiedział. Chce zburzyć świątynię naszą, powiedział, nie zostanie z niej kamień na kamieniu. A gdy go lud słucha, miota przekleństwa na kapłanów i zakon pański. Zwie się Synem Bożym, a jutro w nocy chce dokonać zdrady, chce się ogłosić królem.
Gdzie on będzie dzisiaj w nocy?
Prawdopodobnie w Getsemani z Piotrem i Janem, gdyż tam przeważnie knuje swe plany tajemnicze.
Chciałbyś złota?
Sklepik mam w Galilei, jestem człowiekiem ubogim.
Jakiej chcesz za to zapłaty?
Sprawiedliwego wydam.
To twoja sprawa, człowieku. Ile chcesz? Dużo ci dać nie możemy. Skarbiec świątynny pustkami świeci.
Chciwyś widzę. Z chciwości twoja twarz ogniem płonie.
Kapłanie, tam z Jezusem ludzi gromada dobrze uzbrojonych.
Więc ile chcesz pieniędzy?
A co będzie święci kapłani, jeżeli Jezus rzuci hasło do oporu, a lud obałamucony uzna w nim Syna Bożego i w triumfie wprowadzi do świątyni?
Zamilcz, łajdaku! Za dużo sobie pozwalasz wobec rady kapłanów.
Ja targuję, miałem sklepik, biedota.
Masz i nie pytaj o nic więcej.
10, 20, 30, nie chcę, dajcie więcej.
Mówiliśmy ci już, skarbiec świątynny pusty.
Znajduję się teraz na modlitwie w Getsemańskim ogrodzie. Dajcie mi straż, tylko w niewielkich ilościach, aby go można było pojmać nagle i bez hałasu.
Mów, co wiesz jeszcze więcej.
W części zamieszkiwanej przez ludzi ubogich wszyscy są gotowi pospieszyć Jezusowi na ratunek. Dlatego też musicie ustawić pilnie swe czaty wojskowe aż do bram Syjonu.
Ty się o nas nie troszcz niepotrzebnie. Sami lepiej wiemy, co mamy robić.
Pachołcy, którzy pójdą ze mną, otoczą ogród. Do ogrodu wejdą tylko z kilkoma ludźmi. Niby, że to powracam do mistrza, a zbliżywszy się, pozdrowię pocałowaniem. Wówczas ci, którzy wejdą ze mną, rzucą się na Jezusa, zwiążą go i...
Dosyć! Teraz bierz swoją zapłatę i idź.
Jutro przy bramie wschodniej. Będę na pewno.
Zapłata nieuczciwa pali ręce i duszę.
Na pieniądzach nie napisano, za co są i skąd pochodzą. I są tak samo dobre jak każde inne. I wcale nie czuję, żeby mnie paliły.
Gorąco pragnąłem spożyć z wami tę paschę, zanim będę cierpiał. Już jej więcej spożywać nie będę. Pozwól, Piotrze. Chcę umyć wam nogi. Wy jesteście czyści, ja nie. Dałem wam przykład, abyście i wy tak czynili. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłować.
Popatrz, jak Judasz bezczelnie wepchnął się na samo czoło stołu. A rabbi nie zwrócił mu uwagi na Od naszego zachowania.
Ojcze, bądź błogosławiony, bądź uwielbiony w tej godzinie. Bierzcie i jedzcie. To jest ciało moje. Ojcze, wielbię Cię. Dziękuję Ci, że pozwoliłeś mi spożyć tę paskę. Bierzcie i pijcie. To moja krew przymierza, która za was i za innych będzie wylana. Czyńcie to na moją pamiątkę. Powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi.
Czy ja, panie?
Czy ja?
To ten, dla którego umaczam kawałek chleba i podam mu. Co masz czynić, czyń prędzej. Wy wszyscy jeszcze tej nocy zwątpicie we mnie.
Choćby wszyscy zwątpili, ja nigdy się Ciebie nie wyprę.
Zaprawdę powiadam ci, Piotrze, jeszcze tej nocy, nim kogut zapieje, 3 razy powiesz, że mnie nie znasz. Wy myślicie, wy, którzy zapewnialiście, że śmierci mnie nie opuścicie.
Jego bierz.
Patrzcie, Judasz na czele tych krajów.
Pozdrowiony. Przyjacielu, po coś przyszedł? Całunkiem wydajesz Syna Człowieczego. A wy kogo szukacie?
Jezusa Nazareckiego.
Ja nim jestem. Mnie szukacie?
Jezusa z Nazaretu.
Powiedziałem wam, że ja nim jestem. Jeśli więc mnie szukacie, pozwólcie odejść moim towarzyszom.
Brać go!
Schowaj swój miecz, Piotrze. Wszyscy, którzy operują z miecza, giną.
Cześć się!
Nie znam go.
To ten, to ten, co z nim był, to ten, to ten!
Co ty mówisz, kobieto? Nie znam go. Co ja uczyniłem? Przecież on mnie tak tylko mówię. Co ja uczyniłem?
Syn go sprzedałeś. Teraz już nie jesteś potrzebny. Ale to jest niemożliwe. On jest niewinny. Wy nie możecie go stracić.
Człowieku, jak śmiesz tak mówić?
Weźcie go wy i osądźcie według swojego prawa. Nam nie wolno! Ja nie znajduję w nim żadnej winy. Jest u nas zwyczaj, że na święto Paschy uwalniam więźnia. Zatem chcecie, abym uwolnił wam króla żydowskiego? Nie! Barabasza! Niech żyje Barabba! Zrozumieliście dobrze? Kogo mam wypuścić? Barabasza czy Jezusa? Barabasza! Jezusie, czy słyszysz, jak wiele zeznają przeciw Tobie? Dlaczego nie walczysz o sprawiedliwość dla siebie? Nie ja winien śmierci tego sprawiedliwego. A was pytam, co mam uczynić z Jezusem? Ukrzyżuj! Śmierć Nazarejczykowi! Co on wam złego zrobi? Ukrzyżuj! Króla waszego mam ukrzyżować! Ukrzyżuj!